Pewna, że zabiłeś termita i podaje Suzy 9 lat.
Cześć widzowie, dzisiaj ja kupiłem w Biedronce za 50 czy ileś tam złotych. I to jest, pokażę już mam, to jest
Zupełnie ci odbiło. Byłam w Omenierze, wszyscy mnie widzieli.
Lego Speed, to jest Lego Speed Champions i to jest nazwa tego samochodu, czyli McLaren Senna.
Źle się wyraziłam. Użyłaś damskich narządów, żeby nakłonić stwierdzę ją zabój. Nie bądź obrzydliwa. Obserwowałam was z naprzeciwka, robiłam fotki. Gdybym miała znajomych na fejsie, już by je oglądali, powiedziałabym.
Czekaj, czekaj. Tak, McLaren Senna
Ciekawe, co powie narzeczony, ale chyba nie ma nic przeciw.
od 7 lat. Ja mam 8, więc mogę składać.
To musi doświetlało coś robić. Do tego stopnia chcesz się poświęcić? Byłam w Omenerze, mam świadków.
Tutaj macie ludzika i tam możesz wiecie na lego.com live
To już przerobiłyśmy, wierzę ci. Nawet mam dowód, że tam byłaś.
albo live.
Filmik z dokładną wymową.
Znowu macie McLaren Senna tu macie klockową, a tu macie taką serię.
I teraz dociera do ciebie, skąd się wziął utwór. Z kamery w fabryce Kerry. Chłop zabrał głos jej do opinii A tutaj piszesz SMS-a, który ściągnę kablowany.
Macie pierwszą scenkę, drugą scenkę i trzecią scenkę.
Ten filmik powinien zainteresować szeryfa.
Tak to się prezentuje. Jutro będę dziś składać i może będzie, czy nie. To już dość na wszystko. To był króciutki filmik. Cześć i do zobaczenia.
Pamiętasz